Cześć! Dziś przyjrzymy się serii trzech urządzeń przenośnych do blendowania blendPLAY. Pamiętajcie o subskrybowaniu, dawaniu łapek w górę i udzielaniu się w komentarzach. Prześlijcie znajomym ten film i zapraszam na kolejne odsłony naszych recenzji. Na pierwszy ogień idzie CHiATO blendPLAY Classic. Pojemność pół litra, idealny do przygotowywania koktajli czy szejków przed treningiem na siłowni. Kolejny to blendPLAY Curly. Najbardziej kompaktowy ze wszystkich trzech. Jest wyposażony w wygodny uchwyt. Idealnie sprawdzi się do codziennych potrzeb. Jego pojemność to 450 ml. A ostatni, największy z nich wszystkich, to Travel. W tym modelu mamy również możliwość dołączenia dolnej zaślepki i potraktowania tego jako przenośny kubeczek. Jego pojemność to 0,6 litra. Przejdźmy może w takim razie do przygotowywania napoju. Co warto nadmienić? Wszystkie modele wyposażone są w czujniki, które informują nas, czy dokładnie i precyzyjnie dokręciliśmy urządzenie. Jest to bardzo wygodna funkcja, pozwalająca na mniej bałaganu w kuchni i w drodze. Mam mleko, trochę owoców. To co? Przetestujmy CHiATO blendPLAY Classic. Wystarczy podwójnie przycisnąć, by po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach cieszyć się pysznym napojem. Wasze zdrowie. A ty, który blender wybierasz? Travel? 2 w 1, duża pojemność, Classic, czy może przenośny Curly? Niezależnie od decyzji, blenduj na własnych zasadach z CHiATO blendPLAY. A jak dbać o czystość tych urządzeń? Bardzo prosto. Dołączonym zestawem do czyszczenia, który razem ze wszystkimi urządzeniami dostaniesz na naszej stronie Przyjaciele Kawy. Serdecznie zapraszamy. Dołącz do Przyjaciół Kawy, nie zapomnij subskrybować.
Dobre te owocowe czwartki.
Jak w prawdziwym korpo.